Jestem w Hiszpanii i dzisiaj obejrzę mecz najgorszej drużyny w tym kraju.
Red San Feliu Llobregat C to klub występujący w najniższej lidze w Hiszpanii. W ostatnie 10 lat ta drużyna straciła 2530 goli. W poprzednim sezonie przegrali wszystkie mecze, stracili 240 goli i tym samym zajęli ostatnie miejsce w tabeli. Ale zaczął się nowy sezon i zagrali już dwie kolejki.
W ostatnich dwóch meczach ta drużyna straciła 47 goli.
Dobrze słyszeliście, stracili 47 goli i dzisiaj pojedziemy na spotkanie drużyny grającej w hiszpańskiej B-klasie.
Czy oni rzeczywiście są tacy słabi?
Pierwszy mecz w tym sezonie przegrali 19-0, a w drugim spotkaniu dostali na czapę 28-0.
Dzisiaj postanowiłem przyjechać na ich mecz i zobaczyć, jak grają na żywo. Czy było warto dla takich zagrań? Na pewno tak. Jak się bronią poprzeczka, co to za kwadratowe jaja i piłka nad bramką. Jedno jest pewne, czegoś takiego na pewno nie widzieliście. Halo, halo, dzień dobry Hiszpanio. Dzisiaj nastał dzień, na który wszyscy czekali. Jedziemy na mecz najgorszej drużyny, jaka jest w tym pięknym kraju, którym jest Hiszpania.
Hola, hola, amigo.
A ze mną jest Mati, kontynuujemy naszą misję w Hiszpanii. Stary, oni w dwóch meczach w tym sezonie stracili 47 goli, z czego ostatni mecz przegrali 28-0. To nawet nie są jaja, ja nawet nie wiem, jak to nazwać.
Co ile bramka padała? Co 3,5 minuty jakoś tak?
Tak, ta drużyna w ostatnim meczu straciła gola co 3,5 minuty, więc po prostu tutaj nawet nie ma co gadać, tu trzeba zobaczyć, jedziemy, odpalamy furę i śmigamy podbijać Hiszpanię.
Jedziemy.
Cieszysz się z takiego stanu rzeczy, że jedziemy zobaczyć coś takiego?
I co, mam być smutny?
Stary, w Polsce ludziom się to bardzo spodobało, ten film był mega łapkowany, więc teraz widzowie co muszą zrobić?
Łapka w górę.
I kliknąć taki sam przycisk subskrybuj tam na dole.
Gdzie taki sam przycisk tam subskrybuj na dole.
Wsiadamy do naszej strzały i śmigamy na stadion, który znajduje się na północy Barcelony.
Zbliżamy się, drodzy widzowie, na stadion, na którym będzie rozgrywany ten mecz. Wydaje mi się, że przede wszystkim będzie to taki poziom, którego jeszcze nie widzieliście, dlatego warto to oglądać do końca. Pewnie nieszablonowe zagrania. Ja pierdzielę, już się naprawdę nie mogę doczekać. Na to czekałem cały wyjazd. A oprócz tego, że obejrzymy dzisiaj mecz najgorszej drużyny w Hiszpanii, to dodatkowo w następnym filmie pójdziemy na najgorszy stadion, jaki znaleźliśmy tutaj. W ogóle, że oni tam rozgrywają mecze, to ja nie wierzę. A jak wam to pokażę, to wy też nie będziecie wierzyć.
Po 30 minutach podróży dojechaliśmy w okolice stadionu.
Ja zadowolony, bo cały wyjazd czekałem na ten mecz. Stary, co to będzie? Moje ulubione filmy.
A ja nie, ja czekam na ten kolejny, tak szczerze.
Na kolejny najgorszy stadion? To też będzie mocny. W ogóle ten film też się pojawi niedługo na kanale. Dokładnie ten film będzie w niedzielę o godzinie 10, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby tego nie przegapić. A wyobraź sobie, że będziemy musieli zapisywać tak jakby te bramki. Jak my się nie pogubimy, to hit.
Jaki wynik ty powiesz?
18-0. A ty?
Było odważnie, 25-0.
25-0.
Okrągła liczba.
Dajcie znać teraz w komentarzu, jaki wynik wy typujecie. W tym momencie piszcie. A my wchodzimy na stadion, bo jesteśmy tutaj. Jest stadionik.
Nie wiem, bramę zamknęli.
Zapraszamy do środeczka. Stary, można tutaj od rana grać w piłkarzyki.
Trenować.
Normalnie wszystko jest. Jest bar, wchodzimy, chodź zobaczymy. Stary, my tutaj w przerwie wyżerkę mamy. Wszystko jest, są jakieś chipsiki, żelki, napoje, krosanty, nie krosanty. Tutaj wrócimy w przerwie i coś na pewno kupimy. Chodźmy na stadion, bo sobie trwa rozgrzewka. Tylko musimy ogarnąć, którzy są którzy, bo nie wiemy.
Mi się wydaje, że to zobaczymy.
W żółto-zielonych strojach jest ta drużyna lepsza. To są gospodarze w dzisiejszym filmie.
Poszliśmy teraz na trybuny zająć idealne miejsce do oglądania.
Loża VIP? W tych strojach granatowych jest ta najgorsza drużyna w Hiszpanii. Oni stracili 47 goli. To będzie coś pięknego. Creme de la creme hiszpańskiej piłki.
Ale jak coś się nikt nie śmieje z nikogo, żeby nie było.
Nie no, oczywiście my się nie śmiejemy z nikogo. Chcemy po prostu zobaczyć, co tutaj się dzieje. Grałem 20 lat w piłkę, ale takiego ćwiczenia nie widziałem. Widziałem w biegu, ale nachodzonego nigdy.
No na rozgrzewce takie coś?
Trwa rozgrzewka. Na razie obserwujemy, jak wygląda... <laughs> Ja nie mogę. Ja pierdzielę, ja się posikam dzisiaj. W sumie jak sobie tak patrzymy na te strzały, to połowa zawodników nie jest w stanie do bramki dokopać. Wydaje mi się, że lepiej byłoby, jakby trener im bliżej dał strzelać, to by miało większy sens. Czemu oni tak z daleka strzelają?
No co no. Może akcji nie umieją stworzyć w meczu, będzie laga grana i chcą, wiesz, kopać jak najwięcej z daleka, nie wiem.
<laughs> Ja mam dosyć po rozgrzewce.
Co?
Ja mam dosyć po rozgrzewce. Ale totalnie na serio zastanawiam się, jaki poziom będą reprezentowały obie drużyny, bo jest to najniższa liga w Hiszpanii. Quatra Catalana.
A jeśli chcecie, abym pokazał wam jakąś drużynę z polskiej B-klasy, to już teraz napiszcie nazwę drużyny w komentarzu pod filmem.
Przyszedł też już sędzia, więc zaraz rozpoczynamy to spotkanie. Zostawcie łapkę w górę i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Nie możecie tego przegapić. Ciekawe, ile goli będzie. Obie drużyny wychodzą z szatni, a to oznacza, że zaraz będzie pierwszy gwizdek sędziego. Na razie pojawiła się ta najgorsza drużyna w Hiszpanii. Obie drużyny zmierzają na środek boiska. To, na co czekałem 7 dni w Hiszpanii, stanie się faktem. W strojach żółto-zielonych drużyna Sant Joan. Jest to drużyna gospodarzy, która jest w środku tabeli, a w tych granatowych jest drużyna najgorsza w Hiszpanii, Llobregat. Od razu odpalam stary notatnik do notowania goli.
To jest tablica też.
Jest tablica z wynikami, ale chyba tylko do 9. Brawo, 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 brawo dla nich. Mowa motywacyjna na środeczku boiska. Jak myślisz, co oni tam teraz mówią?
Chciałem to samo pytanie zadać, bo nie mam pojęcia.
Dobra, panowie, dzisiaj wygrywamy. I w ogóle też w tej Quatra Catalana jest jeden tylko sędzia, nie ma liniowych, więc tutaj też jaja mogą być ze spalonymi trochę.
I są te zmiany hokejowe.
Miejmy nadzieję, że sędzia w pełnym wymiarze pozwoli rozegrać ten mecz. I startujemy. W której minucie pierwszy gol? Ja mówię, że w drugiej.
Ja powiem w szóstej.
Zobaczmy. Pierwsza akcja tutaj naszej najgorszej drużyny. Już wymienili dwa podania. O, i jest odzyskany. Dawaj, dawaj, dawaj! Ale Oj, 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 oj. Stary, przecież jak oni by dzisiaj wygrali, to byłby hit kolejki. Ten zawodnik już raz wznawiał grę.
I nie szło mu to najlepiej, przez co drużyna gospodarzy wyprowadziła pierwszy atak.
To chyba nie jest problem i nie ma gola. Cały czas oni tutaj utrzymują wynik.
Piąta minuta, jeszcze minuta.
Ten stoper może być takim trochę impostorem w tej drużynie.
Usiądźcie wygodnie w fotelach, bo zaczynamy prawdziwe show.
O, o, o! I czyżby w piątej minucie 1-0? Tak jest!
Za minuta.
W szóstej minucie mamy 1-0, notuję.
A my oglądamy dalej, bo spotkanie zaczęło się rozkręcać.
O Jezus! Ja pierdzielę. Dobra, narożny bezpiecznie, tak? O, schemacik na krótko rozegrany z rożnego. Jest wrzuta z główeczki. 2-0. Też szósta minuta. Oj, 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 będzie wysoko, widzowie.
Na razie średnia bramek się sprawdza, jest siódma minuta, co 3,5 minuty bramka, tak?
Stracili dwa gole w 40 sekund, a gospodarze nie zamierzali się zatrzymywać.
Oho, 3. 10. minuta 3-0. No to się wysoko może skończyć, bo tak jeszcze zostało full czasu.
A jakby to powiedzieć, gra najgorszej drużyny nie wyglądała zbyt dobrze, w sumie wyglądała tragicznie.
O Jezus, co oni tam robią? Nie no, oni nie są w stanie z połowy wyjść. Znowu jakiś schemacik. Oni mają przygotowane jakieś stare schematy. Czemu nikt go nie kryje? Ale miał patelnię.
To był ten schemat, to był ten schemat.
Zobaczmy teraz wprowadzenie. Może na razie ten z numerem 3, 4 podania, 4 straty. I mamy... Wyjął znowu! Zoba, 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 jedź, ale... Daj mu... Jaka dziura! Mają takich, co mają umiejętności i walczą o każdą piłkę. To mi się podoba. A tak będę zapisywał gole i minuty, żeby się nie pogubić.
Ale mu dał fajną.
Dobra piła. Czemu bramer nie wychodzi? Oj, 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 pusta brama, pusta brama. Co on, czemu? Zobacz, jak na króciutko tutaj piękne podania są. Pa, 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 teraz rozgrywają od tyłu. Ale to może być dosyć <laughs> niebezpieczne. Co oni tam tworzą? Dobra, wyszli z tego prawie. No wybij to! Co oni sobie sami zaraz strzelą. No gol będzie, no. Podaj mu do pustej.
Podał, kolega dobry.
4-0, 14 minuta.
Mimo wyniku 4-0 goście walczyli dalej.
Kolejna akcja, zobaczmy. Stoper tam no wraca, stara się wracać, jest podanie i nie ma. Ale oni marnują sytuacji. Ole piłę dał. Fajna piła, gol. Słupek! Elegancko, ale dużo mają dzisiaj szczęścia. Bramer jest naprawdę kotem. Gdyby nie on, już było 7-0 w 20 minucie.
Ale z takim fartem nie da się grać cały mecz.
5-0. I lecą z atakiem. Czy będzie 6? Pusta bramka, strzelaj! Jak się bronią poprzeczka, co to za kwadratowe jaja i piłka nad bramką.
I ja czekam na kolejne bramki, a tutaj będzie okazja, bo stoper się zgubił i nie dogonił napastnika. Jest strzał, jest gol, 6-0. Ciężko z tym stoperem chyba, co? Nie jest łatwo.
Chyba kątka.
Chyba zmiana będzie. Oho, śmierdzi golem. Jest 7-0, 30 minuta. W tej minucie stracili dwa gole. Będzie gol. Czy poda do pustej, czy będzie strzelał? Podanie. 8-0, 31 minuta. Jest to trzeci gol w ciągu 2 minut. Będzie dycha do przerwy?
Będzie. 13 minut jest.
<laughs> Widzę, że w ogóle nie zwątpiłeś.
Jak stracili 3 bramki w 2 minuty.
Może na rekordzik pójdą 30, tego jeszcze nie grali. O Jezus. A co, jakby go wykosił. Gol. 9-0, 32 minuta, to jest czwarty gol w ciągu 3 minut.
Autentycznie, oni zaczynali od połowy i po 5 sekundach tracili piłkę.
Nie, no oni się już poddają. Oni tracą piłkę, wyprowadzając ją jako stoperzy. Znowu schemacik jest grany, czyli zagranie długi słupek. Czemu oni znowu tego nie przeczytali? Zagrali to drugi raz. To samo. 10-0, 35 minuta, widzowie. Ale oni też nie popełniają jakichś takich wielkich błędów, nie?
Nie. 10-0 się wzięło znikąd.
<laughs> No tak.
Stracili kilka goli z rzędu, a ten obrońca dalej grał swoje, aż w końcu przydarzył mu się duży błąd.
O Jezus. No nie.
Czy będzie samobój?
<laughs> Jest.
Ale ładnie strzelił, nie? To co?
Nie, no ładnie, w sumie jakby to było na drugą bramkę, to ja widziałem kilka goli takich Roberta Lewandowskiego na wślizgu. 11-0. Gramy dalej.
I ta zabawka na boisku się nie kończyła.
12? 12-0, 40 minuta. Tyle samo goli, co w ostatnim meczu jest na razie do przerwy.
Mam dla ciebie propozycję.
No.
Zobaczymy, czy na nią przystaniesz. Jeżeli tu będzie 25 tysięcy łapek w górę, jedziesz do Barcelony, zgłaszasz się do jakiegoś klubu i rozgrywasz mecz.
No. Jestem za. I to ma być najgorsza drużyna z którejś ligi.
Może być.
25 tysięcy łapek w górę po tym filmem. Jadę na mecz najgorszej drużyny w Hiszpanii i zagram w niej. Myślisz, że będzie 15 do przerwy? Mają 3 minuty. To dużo czasu. No patrz, teraz będzie 13. O Jezus! <laughs> Jak przyjął.
Gospodarze naprawdę nie mieli litości.
13-0, ładna akcja w ogóle. 14 będzie. 14, stary. 14-0, 45 minuta. I mamy przerwę, 14-0 do przerwy. No jest wysoko. Idziemy coś zjeść.
Wykorzystując przerwę, mam dla Was ważną informację.
Przypominam Wam, że jest tutaj koszulka z autografem Leo Messiego, która może być Wasza. Na milion subskrypcji kupię tą koszulkę za 2,5 tysiąca euro i zrobię o nią konkurs. Więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Przede wszystkim, żeby nie przegapić tego konkursu, ale jak wybiję milion subskrypcji, to robimy o nią konkurs. Działajcie już wszędzie, mnie obserwujcie. Zasady są proste. Idziemy do barku coś zjeść w przerwie. Wynik jest wysoki, więc my też dobrze możemy zjeść.
Jak na B-klasę jest szeroki wybór w dobrych cenach.
Ja sobie croissanta wezmę. Dla Ciebie, Mati.
No, przyjazne nawet ceny, więc zaraz sobie zjemy croissanta.
Pojedli, ocena baru 10 na 10, serio.
10 na 10.
Mega pyszne jedzonko.
Wszystko, tam jest w ogóle kucharz.
No jest. Kucharz i jeszcze croissant był. W ogóle to jest najniższa liga, to i takie rzeczy są. Już widać, że nasza ulubiona drużyna w Hiszpanii wróciła na boisko. I nowy zawodnik pojawił się na boisku naszej najgorszej drużyny.
I być może ten piłkarz poprawi grę w defensywie swojego zespołu.
Odważnie wychodzą na środku obrony, bo wydaje mi się, że ci zawodnicy nie są zbytnio zwrotni i nie są też najszybsi. Ale zobaczymy, może się mylimy. Dobra, gramy, gramy, gramy. Jest 14-0, tylko tak przypomnimy. Ale dobrze na razie się przesuwają stoperzy.
On za siłę.
Cicho, cicho się nic nie mów, proszę.
Linię zgubił.
Czemu go dali do stopera? Jezus. Mati, zachowajmy powagę, 14-0, tak.
Bądźmy poważni.
Zamienili się teraz pozycjami. Wykopał. Kurde, ale on to z dużego palca kopie.
To jego wykopy są kozackie. Zgubił.
Oho, dobra, zobaczmy, pojedynek 1 na 1, 99 kontra 25. No gol. 15-0, 48 minuta.
Ale to wina trójki, wina trójki, bo niepotrzebnie schodził.
No i nie pokrył swojego zawodnika. Zobaczmy kolejny atak. Oj, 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 oj. No 16-0, 49 minuta. Cały czas do pustej dogrywają, nie?
Będzie rekord? Będzie więcej niż 28?
Wydaje mi się, że tak.
Gospodarze ciągle atakowali.
Do pustej. Nie trafił tego, jaka patelnia! Jak on tego nie trafił?
A, zdrowo.
Oglądajcie uważnie, bo mecz znowu wchodzi na wysokie obroty.
Ale się urwał obrońcy. I zobaczmy, znowu 99 sam na sam i jest gol 17-0. No linia obrony całkowicie jest zrobiona. <laughs> Zobacz, jak oni wracają.
Nie trafił.
Gol, 18. Ale oni nawet truchtem nie wracają. No zawodnik, który pojawił się na boisku, zbiega teraz. Czyżby 19? 19-0.
I nagle wydarzyło się to.
Daj, przewrotę, przewrotę. Oj, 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 oj. Skiełznęła, ale zobaczmy, jeszcze akcja i wyjął. Co tam się dzieje? Co to są za randomowe... Ręka! To była ręka! Sędzia darował. I znowu zagrana piłka na długi słupek, zgrana piłka, strzał z półobrotu. 20, 20 do jaja. Jak coś to ja serio mówię, jest 20-0. Czyżby 21 da do pustej? 21-0. I zobaczmy, 22. 22. Ajajajajaj.
No jeszcze ta 21 bramka im podcięła skrzydła na szczęście.
Ta 21 bramka wszystko zmieniła.
I la zabawa trwała dalej.
Wow! Oni już sobie grają w 6 bramki.
23-0, zanotuję to. Ja staram się naprawdę nie zgubić tych bramek. Jak jakąś zapomnę dodać w filmie albo powalimy się z wynikiem, to przepraszamy.
20 minut jeszcze. 20 minut.
I 20 minut do końca, a jest 23-0. Kolejna akcja, czyżby było Ja pierdzielę. Tak, no bo bramka już teraz nawet popełnił błąd.
Gospodarze mogli strzelić kolejnego gola, ale
Jezus Maria, co oni tam robią?
trener gości postanowił zrobić jeszcze jedną zmianę i na boisko wrócił obrońca z numerem 25.
Fakty są takie, 9 minut do końca, żeby dobić do 30 goli muszą strzelić 6 jeszcze bramek. Czy to zrobią? Zobaczcie sami.
Gospodarze atakowali, ale przez długi czas nie potrafili strzelić gola. Marnowali sytuację za sytuacją i nie wyglądało to dobrze.
Oni tego nie włożą, tej kolejnej bramki. Ja już wiem po tym schemacie, że to będzie zagrywane na długi słupek, ale piła zła poszła, chociaż ktoś z krzyżaczka chciał, jest strzał w bramkę i jest 25-0, 86 minuta. Trzeba to zanotować. Mati, wynik na razie twój siedzi teraz.
No ja mówię, tak się skończy chyba, co?
Ale gospodarze mieli inny plan.
Gol, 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 gol. Ile to jest? 26-0?
Tak, 3 minuty.
3 minuty do końca i do wyrównania rekordu straconych goli tylko dwie bramki brakuje.
I gospodarze ruszyli z kolejnym atakiem.
Oj, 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 oj. 27-0.
No minęło ile? 30 sekund? 20?
Nie wiem ile.
Do wyrównania rekordu brakowało jednego gola i gospodarze ruszyli z ostatnią akcją.
Zobaczmy, jest akcja. Koniec meczu. 27-0 to jest wynik tego spotkania. Nie pobili rekordu, ale trzeba podsumować, jaki jest tutaj bilans bramek ich po trzech kolejkach, czyli mają 74 gole stracone po trzech meczach. Ale jest brawo, witałem miłe zachowanie kibiców. 25 tysięcy łapek w górę i przyjeżdżam do Hiszpanii, zagram w najgorszej drużynie, wyjdę z nimi na boisko i będę razem, ramię w ramię walczył na stadionie. Dlatego zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie pojedziemy. A właśnie, zobaczcie sami.
Już w następnym filmie z Hiszpanii obejrzymy mecz innej najgorszej drużyny w tym kraju. Ten film pojawi się w czwartek o godzinie 14:30, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić tego filmu.